Z Uzbekistanu. Drodzy Państwo, teraz kilka informacji dotyczących spotkań, które decydować będą, jakie drużyny zobaczymy podczas Euro 2012 na boiskach Polski i Ukrainy. Ta rywalizacja już się rozpoczęła, nie brakuje niespodzianek, nie brakuje zaskakujących wyników. I tak, w grupie A Kazachstan przegrał z Turcją 0-3, Belgia uległa Niemcom 0-1. W grupie C Estonia pokonała Wyspy Owcze 2-1. Ten mecz rozegrano wcześniej. Wyspy Owcze w swoim drugim meczu przegrały 0-3 z Serbią, Estonia z Włochami 1-2. Słowenia uległa Irlandii Północnej 0-1. W grupie D Rumunia zremisowała 1-1 z Albanią. Luksemburg uległ 0-3 Bośni i Hercegowinie. Francja, co jest wielką niespodzianką, przegrała 0-1 z Białorusią. Francuzi nadal nie mogą się pozbierać po nieudanych dla nich finałach Mistrzostw Świata w Republice Południowej Afryki. W grupie F Łotwa przegrała 0-3 z Chorwacją. Grecja zremisowała 1-1 z Gruzją. W grupie I Litwa zremisowała